Jeden z moich konkurentów zaproponował, aby na czas kryzysu zrezygnować z rywalizacji i ustalić cenę, po jakiej będziemy sprzedawać nasze produkty. Czy takie działanie jest jednak zgodne z prawem?
Kryzys nie zwalnia przedsiębiorców od działania zgodnie z prawem, dobrymi obyczajami i uczciwą konkurencją, która jest bardzo ważna dla gospodarki wolnorynkowej. Zmowy cenowe są zabronione przez prawo antymonopolowe, grożą za nie sankcje do 10% przychodu przedsiębiorcy w roku poprzedzającym rok wydania decyzji. Zmowa cenowa to taka sytuacja, w której przedsiębiorcy de facto eliminują konkurencję między sobą, ustalając na przykład wspólnie pułapy wprowadzanych cen, podwyżek i tym podobne. Mamy wiele przykładów takich działań w naszym orzecznictwie, na przykład zmowę dotyczącą rynku drożdżowego czy zmowę cementową, która objęła prawie 100% rynku. Przedsiębiorcy zamiast konkurować między sobą, ustalili wspólnie terminy wprowadzanych podwyżek, kolejność ich wprowadzania, jak również udziały rynkowe. Tego typu działania są jednoznacznie zabronione przez obowiązujące przepisy.
Przytoczone przykłady dotyczą porozumień horyzontalnych, a więc takich, które zostały zawarte przez podmioty bezpośrednio ze sobą konkurujące. Istnieją jeszcze porozumienia między podmiotami występującymi na różnych szczeblach obrotu. Przykładem jest przypadek producenta dachówek, który ustalił z hurtowniami warunki promocji na produkowaną przez siebie dachówkę. Od udziału w promocji uzależnił dalsze dostawy do hurtowników.
Ale dlaczego prawo zakazuje takich porozumień? Przecież niektóre mogą działać na korzyść konsumentów.
Wolny rynek co do zasady oferuje nieograniczoną konkurencję dla zarówno firm działających na tym rynku, jak i dla konsumentów. Dzięki temu konsumenci mają bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o usługi, o towary, o cenę, jakość, dostępność. Natomiast każda próba zmowy cenowej, porozumienia się między niektórymi graczami o ograniczeniu konkurencji między nimi poprzez ustawianie cen i oferowanie tak naprawdę w ograniczonej możliwości wyboru powoduje, że ten rynek jest bardziej ułomny, przez to konsumenci mają gorszą możliwość wyboru, gorszą jakość i wyższe ceny. Dodatkowo dla firm, które chciałyby wejść na ten rynek i konkurować, mamy ustawioną niewidoczną barierę, która właśnie jest efektem zmowy cenowej. Tak czy inaczej zmowy cenowe są i nielegalne, i szkodliwe i dla konsumentów, i dla rynku jako takiego.
Skutki zmów są negatywne dla wszystkich uczestników rynku, dla przedsiębiorców i konsumentów. Dla biznesu oznaczają przede wszystkim wypychanie z rynku tych, którzy nie są uczestnikami kartelu. Mają dużo trudniejsze warunki prowadzenia działalności gospodarczej, de facto nie mogą konkurować z kartelistami. Również nowi przedsiębiorcy mają trudności z wejściem na rynek, nawet jeżeli oferowane przez nich towary i usługi mogłyby być atrakcyjne dla konsumentów. Zmowy oznaczają również zahamowanie innowacyjności związane z obniżeniem presji konkurencyjnej.